W samym sercu państwowych uroczystości z okazji Święta Niepodległości, na placu Marszałka Józefa Piłsudskiego, w miejscu uświęconym historią i krwią bohaterów, stało się coś, co nie miało prawa się wydarzyć. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, Karol Nawrocki, w trakcie swojego oficjalnego przemówienia, nagle odwrócił się od protokołu i zaczął krzyczeć. Ale nie krzyczał do żołnierzy. Nie krzyczał do narodu. Jego krzyk, pełen furii i oskarżenia, był wymierzony w niewidzialnego wroga. W polskich celebrytów. Ten jeden, niebywały moment, w którym głowa państwa, zamiast łączyć, postanowiła brutalnie podzielić, jest jednym z najbardziej szokujących wydarzeń politycznych tego roku. Już za chwilę ujawnimy wam, co dokładnie wykrzyczał prezydent i do kogo tak naprawdę kierował swoje słowa. To opowieść o tym, jak święto niepodległości zamieniło się w pole bitwy. Aby w pełni zrozumieć, jak bardzo ten incydent wstrząsnął opinią publiczną, musimy najpierw zobaczyć, jak wyglądał ten dzień. jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ulice Warszawy zalane morzem biało-czerwonych flag. Setki tysięcy ludzi maszerujących w Marszu Niepodległości. A wśród nich, co było sporym zaskoczeniem, sam prezydent Karol Nawrocki. Szedł z tłumem, podnosił flagę, pozdrawiał ludzi. Był to gest, który miał pokazać jego jedność z narodem. Ale zanim jeszcze odpalił tę werbalną bombę na placu Piłsudskiego, sam stał się bohaterem małej, ale niezwykle wymownej kontrowersji. Kamery, po raz kolejny, przyłapały go na używaniu snusów woreczków nikotynowych. Ten sam gest, który wywołał burzę podczas debaty prezydenckiej, powrócił. To obrazek człowieka, który być może sam walczy z jakimś nałogiem, co czyni jego późniejszy, moralny atak na innych, jeszcze bardziej fascynującym. I tu dochodzimy do sedna. Do tego złota. Do momentu, który przejdzie do historii. Przemówienie na placu Piłsudskiego. Prezydent stoi na trybunie honorowej. Zaczyna klasycznie, od hołdu dla żołnierzy i funkcjonariuszy. Mówię to do wszystkich żołnierzy i funkcjonariuszy z wielkim uznaniem waszej codziennej pracy dla naszego bezpieczeństwa, mówi. A potem następuje zwrot. Głos prezydenta staje się twardszy, głośniejszy. Zaczyna się atak. To jest właśnie ta czerwona nić. I chcę wam powiedzieć, że nawet jeśli jacyś celebryci obrażają polski mundur, używając słów, które nie powinny padać w przestrzeni publicznej, szczególnie do polskiego żołnierza, jeśli nawet polski sąd nie jest w stanie zareagować na to zgodnie z polską racją stanu.
Zatrzymajmy się na chwilę. Prezydent Polski w oficjalnym przemówieniu publicznie oskarża polskie sądy o bezczynność i działanie wbrew racji stanu. To już jest trzęsienie ziemi. Ale prawdziwy wstrząs miał dopiero nadejść. Po tej pauzie Nawrocki, podnosząc głos niemal do krzyku, zwraca się bezpośrednio do tłumu, jak na wiecu politycznym. To ja jako prezydent Polski w imieniu narodu, który tu jest, jesteście narodzie? To nie jest już przemówienie. To jest otwarte wezwanie do konfrontacji. To jest budowanie barykady. Po jednej stronie my, prezydent i prawdziwy naród. Po drugiej stronie oni, zepsuci celebryci i bezsilne sądy. Ale do kogo tak naprawdę pił prezydent? Kogo miał na myśli, mówiąc o celebrytach obrażających polski mundur? Choć nie padło żadne nazwisko, cała Polska wiedziała. To był cios wymierzony w jedną, konkretną osobę. W aktorkę Barbarę Kurdej-Szatan. To nawiązanie do afery sprzed kilku lat, gdy w emocjonalnym wpisie, w wulgarnych słowach, skrytykowała ona działania funkcjonariuszy Straży Granicznej na granicy z Białorusią. Sprawa trafiła do prokuratury, ale ostatecznie została umorzona. I właśnie tę umorzoną sprawę, ten zamknięty rozdział, prezydent postanowił na nowo otworzyć. I to w dniu Święta Niepodległości. Użył starego konfliktu, by na nowo rozpalić emocje i zjednoczyć swój elektorat przeciwko wspólnemu wrogowi, jakim jest Warszawka, elity, celebryci. Na sam koniec, gdy opadł kurz po tym przemówieniu, a media zaczęły analizować każde słowo, pozostało jedno, fundamentalne pytanie. Czy to, co zrobił Karol Nawrocki, było godne urzędu prezydenta R P? Czy głowa państwa, w dniu Święta Jedności Narodowej, ma prawo do tak brutalnego, dzielącego ataku? Czy była to szczera obrona honoru polskiego munduru? Czy może jednak cyniczna, polityczna gra, obliczona na zdobycie kilku punktów procentowych poparcia? Niezależnie od odpowiedzi, jedno jest pewne. jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku przejdzie do historii jako dzień, w którym prezydent Polski, zamiast być ojcem narodu, postanowił zostać jego trybunem. I wypowiedział wojnę nie obcym mocarstwom, ale własnym obywatelom.